Bardzo rzadko zdarza się, że dwie drużyny mierzą się ze sobą jednego dnia. Tak, i jeszcze, że kilka zawodników zagrało w obydwu meczach. A mowa tutaj o FC Augsburg oraz Crystal Palace, którzy jednego dnia zagrali w Austrii dwa mecze. O godzinie 16 pierwszy gwizdek na HF Stadion w Bad Wiessee. Crystal Palace rozjeżdża Augsburg 3-1, dublet Jona Filipa Matiego i gol Eberechiego Eze. Dla Niemców tylko rzut karny i Tietz trafia honorowo. Ale to nie koniec, bo o 18 drugi mecz, tym razem Augsburg wygrywa 1-0 po golu młodego Dardariego, decydują on w rewanżu. Jeśli chodzi o zawodników, którzy brali udział zarówno w tym meczu, jak i w tym, no to Augsburg ma ich więcej. Majer, który zaliczył w pierwszym meczu 14 minut, a w drugim 61, Donk 32 i 29, Sorg 14 i 16, Breitpaut 14 i 29 oraz Crystal Palace jest to znany nam na pewno z Euro 2016 Nathaniel Clyne 21 i 71 oraz Lerma 21 i również 71. Żaden z zawodników nie zagrał w wyjściowym składzie dwukrotnie. To rzadkość, ale nie pierwszy raz w historii futbolu. W 1913 roku Argentyna i Urugwaj zagrały ze sobą dwa razy w jeden dzień i to na dwóch stadionach, w dwóch stolicach, Buenos Aires i Montevideo. W 1994 roku brazylijski Grêmio zagrał trzy mecze jednego dnia, dziś to praktycznie niemożliwe. Czy zobaczyliście kiedyś więcej takich futbolowych maratonów? Kto wie? Ale Augsburg i Palace właśnie zapisali się w historii. Dajcie znać w komentarzach, co wy sądzicie o tym i co wy sądzicie, czy Crystal Palace, które niestety zostało przesunięte do Ligi Konferencji i będzie grał w eliminacjach do Ligi Konferencji, nie Ligi Europy, a w zamian za to Nottingham Forest zagra w eliminacjach do Ligi Europy. Dajcie znać w komentarzach.